Co mówi teraz dyrektor KIS i Ministerstwo Finansów? Aktualne stanowisko dyrektora KIS jest tutaj jasne. W interpretacjach z lutego, z kwietnia i z maja 2025 roku wskazuje się jednolicie, że podpisanie sprawozdania finansowego to nieodłączna część jego sporządzenia. Czyli żeby sprawozdanie zostało uznane za sporządzone zgodnie z przepisami ustawy o rachunkowości, musi być podpisane przez wszystkie wymagane osoby, no czyli przez księgową i cały zarząd w ciągu 3 miesięcy od dnia bilansowego. Czyli podpis to nie tylko formalność, to potwierdzenie, że praca została zakończona, no i sprawozdanie spełnia wszystkie wymagania. W interpretacji z 14 lutego 2025 roku dyrektor KIS wprost powiedział: nawet jeden dzień opóźnienia w podpisaniu sprawozdania oznacza, że sprawozdanie nie zostało sporządzone w terminie. A to przekreśla skuteczne wejście w estoński CIT w trakcie roku podatkowego.